Hej, witam Was serdecznie. Nie wiem, jak to będzie słychać. A, słuchajcie, jutro jest rocznica mojego odchudzania, czyli mina, mija miesiąc. Jutro siódmy. A, postanowiłem dzisiaj pokazać Wam swoją trasę częściowo. No popatrzcie tu, puść oko albo coś. <laughs> e, idziemy oczywiście maszerować. Dosyć mocny wiatr wieje, więc e, zrezygnowałem z rowera. Tak wygląda pies po przejściu kilometra. Zobaczycie, jak będzie wyglądał po przejściu ośmiu kilometrów. Z nim jest oczywiście taki problem, że on albo chodzi z moimi siostrami, czyli bardzo wolno, albo chodzi, albo chodzi sam. E, niestety ja nie chodzę tak wolno jak siostry, ale na pewno nie zapieprzam tak jak pies. <laughs> Więc teraz będzie się po prostu męczył. <laughs> No właśnie, a te stuki, które słyszycie, e, słuchajcie, ja nie idę w szpilkach, na pewno, ani butów nie mam podkutych, ale to też zrobię w takich technikaliach. A, kiedyś kupiłem bardzo polecane dla grubasów buty Mizuno do biegania. Dałem za nie bombę pieniędzy. Okazuje się, że wcale nie są takie fajne, ale o butach będzie osobny odcinek, także. Okej, przed nami trochę cienia. I przed nami sporo maszerowania, ponieważ zazwyczaj ta trasa miała siedem kilometrów. Znaczy ostatnio miała siedem kilometrów. Wydaje mi się, że teraz możemy ją zwiększyć do ośmiu. I tak będę zwiększał, aż dojdzie to do dziesięciu. Więcej niż dziesięć kilometrów marszu to jest absolutny przerost formy nad treścią, moim zdaniem. Po prostu bolą nogi później. To nie jest przyjemne. A, dobra, słuchajcie, będę wam pokazywał jakieś tam rzeczy. Tutaj już chyba nie dmucha w lesie w ogóle praktycznie, więc będę wam pokazywał. Zobaczymy też na tej Tążynie, bo idziemy na taką małą rzeczkę, jak się sprawdzi tryb.
Szybkiego kręcenia. Aha, już, już, już. Już byś chciał zeżreć. No zobaczymy, jak będzie coś ciekawego, to będę wam pokazywał. Na razie, jak widzicie, dla mnie to, co tutaj widać, to jest kompletnie nic ciekawego. Natomiast dla tych, którzy mieszkają w dżungli miejskiej, może być to całkiem ciekawy widok. <laughs> Okej, słuchajcie, idziemy taką ścieżką. Po prawej stronie pomiędzy krzakami widzicie coś. To jest bunkier, e, który robiłem. Macie to w wyprawach. Nie pamiętam, który odcinek. Idziemy dalej. Czy ty musisz oblać każdy wystający kamień przy ścieżce? No kurde. Dobra, idziemy dalej. Ulica Toruńska i Sosnowa, przy których chyba, kurczę, nikt nie mieszka. Nie wiem, dlaczego coś takiego jest tutaj zrobione. Za chwileczkę będzie rów przeciwczołgowy. Okej, słuchajcie, dochodzimy do tego. Tutaj jest coś w rodzaju rowu przeciwczołgowego. Ciągnie się to aż od tej linii umocnień z tymi punktami Tobruk, które wam pokazywałem. I tutaj aż po um, linię kolejową. Tak słychać psa po trzech kilometrach. Dobra. Pójdziemy dalej. To jest moment kulminacyjny. Tak pies wygląda po czterech kilometrach. <laughs> Co, Diegula? No i zobaczymy. Teraz idziemy nad wodę. Mamy do niej jeszcze jakieś dwa i pół kilometra. Pewnie, albo z półtora, zobaczymy. Eee... No i cóż. Zobaczycie, jak będzie wyglądał po przejściu sześciu czy tam siedmiu kilometrów. Tak wygląda pies po sześciu kilometrach. Oczywiście musiał jakiegoś badyla wziąć.
Ale japa mu się cieszy. Także nie jest źle. Mimo zmęczenia. Ok, słuchajcie, docieramy do rzeczki Tążyny. Ona jest naszym celem. Tu w tym miejscu, w którym teraz kręcę, kręcę, nagrywam. Na sto procent jest szczupaczek. I to taki z pięć dych, bo ki-, kilka razy go tutaj widziałem na tych kamieniach. Oczywiście Diego, jakbym go tutaj wpuścił, to od razu bebzund na te kamienie i leżenie przez piętnaście minut. Ale nie to miejsce jest naszym celem. Idziemy w zupełnie inne miejsce, tam gdzie pies może sobie popływać, gdzie jest sporo piachu. No chyba że będzie tam jakieś, e, jakaś liczba dzieciaków albo ogólnie ludzi, no to wtedy wrócę tutaj tylko, żeby wszedł do wody i koniec. Mam nadzieję, że nikogo tam nie będzie. Mamy jeszcze do przejścia jakieś pięćset metrów. Okej, słuchajcie, teraz musimy przejść pod wałem kolejowym. Ta linia kolejowa jednak troszeczkę sobie liczy. Także tutaj jest zupełnie inny odgłos. Zwielokrotniony przez ten, przez tą przestrzeń ograniczoną. Okej. Tam już widać tążynę. Tak wygląda pies po przejściu sześciu, nie, siedmiu kilometrów. Biegula. No, tempo naszego marszu to od sześciu i pół do siedmiu kilometrów na godzinę. Czyli jak na grubasa i grubego psa jest dosyć szybko. I teraz dochodzimy do stałego elementu folklorystycznego, jakim jest domek po lewej stronie i obecne w nim psy. Oczywiście są to takie małe jazgacze, zaledwie. Natomiast potrafią nieźle wnerwić. Do tego pan, który tutaj mieszka, no uciekają mu jakieś indyki, kury i tego typu rzeczy. No i czasami się boję, że Diego mimo swojej anielskiej cierpliwości wyrwie mi w bok.
No ale są elementy, które się nigdy nie zmieniają. Tak samo jak u mnie w domu te jazgacze. Właściwie to mógłbym już zacząć odliczać do momentu, kiedy te dwa jazgacze obecne tutaj zaraz wyskoczą na drogę. Zobaczymy, czy się będzie zgadzało. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. O, o, o. No nie, przeliczyłem się. Ten jeden wygląda jak taka mała hiena. Ten tutaj. <laughs> Kurde. Są elementy folkloru, które się nie zmieniają.